Finish. Dobiegłam swój cel. Teraz wracam do domu. Widzicie, jaka jestem czerwona? Właśnie dosłownie 2 minuty temu, 2 minuty, nawet minutę temu skończyłam biegać. Pierwszy trening w tym roku. Dosłownie rok nie biegałam. Uff. Czerwona jak buraczek. Dałam sobie dzisiaj za cel 4 kilometry. I jestem z siebie dumna, bo zrobiłam więcej niż 4 kilometry. Tutaj właśnie dobiegłam już do miasta. To już jakby skończyłam biec, bo się zrobiło dużo ludzi i w ogóle nie chciałam biegać i nie wiem, wpadać w ludzi. Ale jestem się bardzo dumna, ponieważ poszłam biegać na taką ścieżkę rowerową, którą raz w życiu objechałam rowerem, ale nigdy w życiu nie przebiegłam jej i dzisiaj to zrobiłam. To jest mój pierwszy trening, tak jak przed chwilą powiedziałam, od roku. Ja rok nie biegałam. I przebiegłam całą tą ścieżkę. Dobiegłam z jednej dzielnicy do drugiej. To jest super. Jestem z siebie dumna. Przebiegłam ponad 5 kilometrów. Tam 300 ileś kalorii spaliłam. Zaraz tutaj wstawię wam screena. Także dzisiejsze bieganie zakończone. Super. Zaczęłam dzień. W początku było ciężko. Nogi odmawiają posłuszeństwa, ale jak się rozbiegłam już na powrocie, zwłaszcza, to było świetnie. Oczywiście robiłam jakieś takie krótkie przerwy, ale były to naprawdę krótkie przerwy i to tylko na to, żeby wziąć łyka albo po prostu lekko odpocząć. I były to przerwy, gdzie truchtałam. Wyglądam korzystnie, ale wracam właśnie do domu i odezwę się do Was po prysznicu.
Hejka, witam Was już oficjalnie. Ja już jestem <laughs> wyszykowana, mam jeszcze mokre włosy, ale stwierdziłam, że już nie będę czekała dłużej i po prostu zacznę nagrywać, a włosy same wyschną. Także witam Was z powrotem na moim kanale. <laughs> Nie było mnie tutaj miesiąc, ale już jestem. <laughs> No nie było mnie tutaj miesiąc, ostatni miesiąc nie był dla mnie, szczerze mówiąc, łatwy. Tak pod względem psychicznym nie był dla mnie on dobry, ale stwierdziłam wczoraj, że trzeba wziąć się w garść i zacząć z powrotem gdzieś tam się udzielać w tym internecie, bo prawda jest taka, że to, co się działo przez ostatni miesiąc, w sumie ponad miesiąc, odbiło się też na YouTubie, na Instagramie. Przestałam się odzywać. Tutaj w ogóle nie nagrywałam, po prostu nie miałam chęci. Miałam pomysły na różne filmy, ale nie chciałam po prostu nagrywać i nie miałam siły, aby usiąść i nagrywać. Ale jestem. <laughs> Ustawiłam sobie trochę wyżej aparat, bo wydawało mi się, że jest za nisko. Z takich ważnych informacji, o których chciałabym Wam powiedzieć, założyłam sobie TikToka. Pod koniec maja założyłam sobie TikToka. W sumie jakoś w kwietniu zaczęłam się uczyć, jak się nagrywa na TikToku, bo ja nie ogarniam tej <laughs> aplikacji w sumie już teraz po tych 2 miesiącach, bo mam od kwietnia tą aplikację, ale zaczęłam nagrywać pod koniec maja. Trochę już ją ogarniam. Także zapraszam Was na mojego TikToka, tutaj będzie gdzieś nazwa. No na TikToku również nie nagrywałam przez ostatni miesiąc, przez ponad w sumie miesiąc, ale jak wracam na YouTube'a, tak wracam na TikToka. Na TikToku jakoś tak chyba będzie więcej filmików, więcej aktywności, bo podczas ostatniego miesiąca bardzo dużo pomysłów sobie narobiłam na filmiki na TikToka, więc też tam na pewno zaraz zacznę nagrywać. A dzisiaj, jeśli chodzi o ten filmik, to będzie po prostu taki luźny vlog z dzisiejszego dnia. Nie mam nic w planach, jeśli chodzi o jakąś tematykę filmu, po prostu stwierdziłam, że chciałabym sobie usiąść, pogadać, ponagrywać. Dzisiaj idę z moją przyjaciółką do kina na trzecią część Obecności, ale to dopiero po 20 mamy seans. I powiem Wam, że już się nie mogę doczekać, ponieważ oglądałam pierwszą i drugą część razem z Julką. Specjalnie sobie usiadłyśmy razem, oglądałyśmy, bo dziwnym trafem żadna z nas tego nie oglądała. Okazało się, że ja pierwszą część oglądałam do połowy, ale ja oglądałam, jak byłam sama i się bałam oglądać dalej, no i nie skończyłam. I powiem Wam, że nie wiem, czego się spodziewać, bo pierwsza część była super, mega mi się podobała. No w sumie była tam akcja już od samego początku i naprawdę fajny film jak na horror. Mega nam się podobał. Jeśli chodzi o drugą część, to ja bardziej bym powiedziała, że to jakiś film kryminalny niż horror. Według mnie był nudny, nie był w ogóle straszny, był taki kijowy. No i ja jestem ciekawa bardzo, <laughs> jaka będzie trzecia część, ale w sumie zawsze tak jest, że pierwsza część jest najlepsza, a później kolejne części są beznadziejne. W sumie już się przyzwyczaiłam do tego, że tak to bywa z serialami czy filmami. No, ale idziemy dzisiaj właśnie na ten seans. W sumie stwierdziłam, że wezmę kamerę, coś ponagrywam. Myślę, że z Julą raczej się nie będę pokazywała, bo ona się nie chce pokazywać. A jeszcze. <laughs> No, także dzisiaj zapraszam Was na taki luźny, pogadankowy dzień ze mną. Ja zaraz idę z Wiką do biblioteki, tylko mam nadzieję, że nie będzie padać, bo zrobiło się tak ciemno, tak Po prostu wydaje mi się, że będzie padać. Są takie chmury, że nawet zapaliłam światło. Także udało mi się z tym bieganiem, bo jak wyszłam, to było naprawdę gorąco. Natomiast jak wracałam, to już się zrobiło chłodniej. Ale przebiegłam ponad 5 km, jestem z siebie naprawdę dumna. Oby miała tylko motywację, żeby jutro wstać i pobiegać.
Świeże truskawki w takim ulubionym warzywniaczku. Mają tam naprawdę bardzo dobre te truskawki. W tym roku tylko tam praktycznie kupuję. Więc coś na pewno dzisiaj na kolację i jutro na śniadanie z nich wykombinuję. Wyglądają bardzo ładnie.
Wczoraj siedziałam północy, aż zaktualizują mi się Simsy, bo miałam ochotę na granie. I dzisiaj razem z Wiką tworzymy wspólną rodzinkę i to będzie nasza w sumie pierwsza taka wspólna rodzinka od lat. I będziemy musiały razem grać. Tworzymy właśnie siebie.
O, nie mam takie oczy prężone.
Ja już siebie stworzyłam, teraz Wika siebie robi, więc mi się w sumie nudzi, właśnie jabłko sobie jem. I pokażę Wam efekt końcowy. Jesteśmy my, ogólnie to zrobiłyśmy się jako młode dorosłe i troszeczkę podrasowałyśmy się. No i tak wyglądamy. To jestem ja, ale to chyba widać w ciemnych włosach. Ej, myszka mi zniknęła, nie wiem, gdzie jest kursor. O, ja i Wiktoria. No, Wiktoria w sumie stylizacji podobna do siebie. My dalej gramy w Simsy, z tym, że teraz robimy chałupę. Ja chciałam zbudować dom, ale Wika nie chciała, chciała, żebyśmy kupiły. No więc kupiłyśmy. Niby ładny z zewnątrz, niby miałyś dużo pokoi, a te pokoje to takie klitki, że nic się w nich nie mieści. No ja czekam teraz na swoją kolej, Wika robi sobie swoją sypialnię. Jeszcze w ogóle kupiłam umeblowany ten dom, bo że niby tak będzie lepiej. I tak wszystko muszę usuwać i jeszcze raz wszystko po swojemu robić, bo jest bardzo brzydko jakoś po chińsku. Taki styl chiński.
Bo to jest chińskie miasteczko.
I stwierdziłyśmy, że jak się dorobimy, jak się powiększymy rodzinę, wiecie, już troszkę tam mąż, dzieci się pojawią, to wtedy wyprowadzimy się i ja zbuduję nam ładny, duży dom, bo to jest jakaś mała klitka. Właśnie idę do kina i miałam gofry na kolację i chciałam wam je w sumie pokazać, bo tak ładnie wyglądały. No ale w sumie jakoś tak nie pokazałam, bo tyle ich zjadłam, że w sumie nie miałam wszystkich na talerzu, to byłoby bez sensu. Ale powiem wam, że dzisiejsza gra w Simsy bardzo mnie zmotywowała do nagrania pewnego TikToka i bardzo się zmotywowałam tą inspiracją, która wpadła mi podczas dzisiejszej rozgrywki i tego TikToka nagrałam. I ja już go wstawiłam, słuchajcie, dosłownie przed chwilą.
Przed samym wyjściem. Także możecie wbijać na TikToka. A czy ten filmik w ogóle zobaczycie jutro albo pojutrze, więc TikTok już jest. Ale mam nadzieję, że trafi dla ciebie. Bo tak to no mało osób mnie obserwuje, bo dopiero co mam te konto i tam mam 185 obserwujących, więc to jest mało. No ale jak trafi dla ciebie, no to przynajmniej ktoś to obejrzy.
Jesteśmy w kinie od roku, a Jula od 2 lat pierwszy raz. Ja nawet zapomniałam o biletach. Że jest coś takiego jak bilet. I ja sobie poszłam z Julą po prostu z tej kasy bez biletów, rozumiecie to? Już przypał zaliczony. I czekamy na mamę Julii. I ogólnie to polecam, jak lubicie filmy romantyczne. <laughs> Ale ogólnie jeśli oglądaliście wszystkie pierwsze części, to naprawdę musicie się wybrać na tą ostatnią część, bo według mnie to jest jakieś tam powiązanie. Przynajmniej jeśli chodzi o historię Lorraine i Eda, to jest takie powiązanie według mnie. No my oglądałyśmy z Julą dosłownie pierwsze dwie części pod rząd, więc tą tak naprawdę mieliśmy już tak obcykaną, ale było mega super, mi się bardzo podobało, bo dwójka to tak zamulała, ta była mega świetna, interesująca w sumie od początku, była jakaś taka akcja i zwrot akcji, to był totalnie taki, nie będę wam zdradzać, co się tam stało, ale był taki zwrot akcji według mnie. No i były momenty takiej grozy, ale nie był to taki w sumie straszny film jak Obecność 1, także jako horror 2 na 10, ale ogólnie jako sam film, no to dałabym 10 na 10. Serio mi się mega podobał, zwłaszcza historia właśnie Lorraine i Eda.
Siemka. Powiem wam, że dzisiaj było gorzej niż wczoraj. Nogi odmawiają mi posłuszeństwa. Ledwo chodzę. Ogólnie przebiegłam trochę mniej niż wczoraj. 512 chyba, nie, 517 chyba, czy 512. O, wczoraj 500, 5 kilometrów 35, dzisiaj 5,17 chyba. Także trochę mniej, ale jestem zmęczona bardziej niż wczoraj. Było zdecydowanie gorzej. Wydaje mi się dlatego, że wczoraj było chłodno. Dziś jest upał straszny. Nogi strasznie bolą. Odmawiałem po prostu posłuszeństwa, bo mi tak ciężko biegać, tak mnie nogi bolały. A teraz to już w ogóle nie, ledwo co idę. Nogi mam jak galareta. Także dzisiaj było no gorzej. Wydaje mi się, że ja zdecydowanie szybciej dzisiaj biegłam momentami. Najpierw zaczęłam tak truchtem, bo naprawdę tak nogi bolały. Ale jak się rozbiegłam, to naprawdę biegłam bardzo szybko, że te 4 km zrobiłam, bo dzisiaj też sobie dałam czas na 4 km. Bardzo szybko zrobiłam te 4 km, szybciej niż wczoraj. Ale no biegałam krócej, bo już po prostu nie dałam rady.
Także no, może pod koniec wakacji, jak będę trzymała się tego swojego biegania, to może będzie lepiej. Może będę pokonywała nie 4, a więcej kilometrów w tym samym czasie, w którym teraz biegłam. No ale pogoda też dopisała, bo jednak upał jest straszny. Ale jestem z siebie dumna. Znaczy no trochę mniej niż wczoraj, bo jak wiem, że przebiegłam mniej, to czuję to takie, że było lepiej, było lepiej. No ale cóż. Dobra, zastanawiam się, czy jutro też iść biegać, czy nie. Może nie, może zrobię sobie trochę wolnego, żeby trochę mi się nogi zregenerowały. Zobaczymy.
Cześć, dziś też jeszcze jednak nagrywam, ponieważ wyszło mi trochę mało materiału, a nie chciałabym, żeby filmik trwał z 5 minut, więc dzisiaj też postanowiłam, że dogram dzisiejszy dzień do tego vloga. Dzisiaj, jak mówiłam Wam rano, jest tak gorąco i razem z Marysią, którą już mogliście poznać, jeśli oglądacie mnie od początku, nagrywałam z Marysią no 2 lata w tym roku będzie, <laughs> 2 lata temu, filmik świąteczny tam ze szkoły, więc ona tam też była. No i właśnie dzisiaj z Marysią jedziemy sobie na polany, na taki mały piknik, będziemy miały jakieś tam przekąski i ogólnie będziemy sobie leżały. Wzięłam też gry różne. Dawno się nie widziałyśmy, a z racji tego, że jest taka ładna pogoda, to właśnie wybieram się na taki mały piknik na polanę.
Wam powiedzieć, że te <clears throat> bułeczki, które wam tutaj pokazałam na nagraniu, były takie pyszne. One były z serem białym i tym, i makiem, ale one były przepyszne. Jest tak po prostu super pogoda, się świetnie po prostu leży. Jest cudownie. To jest mój pierwszy piknik w tym roku. Jest zajebiście.